Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym recenzowaniu napojów. Napojami recenzowanymi dzisiaj będą do, napoje marki doktor Pepper. E, mamy tu smak Vanilla Float, e, tu jest wiśnia, zerówka oraz e, normalna. Także zacznijmy od e, zwykłej. To jest, to jest, moi drodzy, chyba coś jak cola, jak pamiętam. W smaku owocowym. Coś mi się kojarzy, że, że to była cola ten doktor Pepper, ale zaraz się przekonamy. No, coś a la cola. Nie wiem, co to za owoce, bo niestety nie, nie, ciężko stwierdzić. Coś mi wiśnią smakuje, ale jeżeli, tu jest, niby to jest smak wiśni, ale tutaj mamy wiśnia. doktor Pepper Cherry. Także zaraz, także może teraz spróbujmy smak wiśni, żeby było wiadomo, o co chodzi. I uwaga, leci. Obydwa są wiśniowe, ale ta wiśnia jest mocniejsza z tej czarnej puszki. No to teraz weźmy sobie, napijmy się zerów, zerówki. Zobaczmy, jak smakuje zerówka. Obydwa te napoje spoko, jednak ja nie przypadam za bardzo za wiśnią. Szczerze, zerówka znowu jest taka nie, niezbyt smaczna, tak, taka jałowa, tak jakby, jakby bez smaku ta zerówka. Nie, ta zerówka paskudna dla mnie. Paskudna ta zerówka. Spróbujmy teraz y, Vanilla Float. Vanilla Float, uwaga. Puszka może mi tutaj wybuzować, bo jest tutaj troszkę jakby yy, wydęta, tak? Od góry. Ale zobaczymy, jak będzie. Wybuzuje, już to czuję, bo było słychać nawet. Nie, dobra, po prostu uleciało trochę więcej gazu niż no, powinno. Także uwaga, leci smak waniliowy. O mój Boże, jakie pyszne. Smakuje jak lody waniliowe. Bardzo dobre. No to musimy teraz wytypować miejsca.
Pierwsze miejsce zdecydowanie smak waniliowy, drugie miejsce mm, klasyczny smak, trzecie miejsce wiśniowy oraz czwarte miejsce, czyli ostatnie, zerówka. Zerówka nie smakuje mi zerówka, po prostu mi nie smakuje, nie ma takiego e, smaku, bo jestem po prostu zero cukru albo... E, może być to albo zero y, kalorii, albo zero cukru, albo zero słodzików. Nieważne czego jest zero, ta zerówka jest paskudna. E, pierwsze miejsce oczywiście Vanilla Float. E, troszkę w ogóle zauważyłem, że jak nagrywam ręką, to mi się trochę ręka trzęsie i tak nie, nie wiem, że trochę trzęsie się te, e, film, ale tak to jest wszystko inne, okej. Także jeżeli chcecie kolejne testowanie napojów na kanale, zostawcie koniecznie, koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie, udostępnijcie ten film znajomym. Ja zapraszam was, ja zapraszam was także na, na, poprzedni, na poprzedni filmy, na, na, na następne, do następnego, następnego, na razie cześć, hej hej. Nie, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, wraz z dzwoneczkiem, także elo.